Witam wszystkich na kanale MathFaza. Mamy zadanie pierwsze. Na osi liczbowej zaznaczono sumę przedziałów. Zbiór zaznaczony na osi jest zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności. Mamy odpowiedzi A, B, C i D. Najbezpieczniej jest rozwiązać każdą z tych nierówności, to znaczy rozpocznijmy sobie od odpowiedzi A. Mamy wartość bezwzględną z x minus 3,5, która jest większa bądź równa od 1,5. Aby rozwiązać taką nierówność, musimy opuścić wartość bezwzględną. Wiemy, że pod wartością bezwzględną może być liczba dodatnia lub ujemna. Zatem, opuszczając wartość bezwzględną, dostaniemy x minus 3,5 większe bądź równe od 1,5 lub x minus 3,5 mniejsze bądź równe od minus 1,5. Zmieniamy znak nierówności, kiedy mnożymy lub dzielimy przez liczbę ujemną. Rozwiązując każdą z nierówności, dostajemy, że x jest większy bądź równy od 5 lub x jest mniejszy bądź równy od 2. Zatem rozwiązaniem tej nierówności jest przedział, narysujmy go sobie. Zaznaczmy na osi dwójkę i piątkę. Kropki są zamalowane, ponieważ obie te liczby należą do przedziału. X ma być większy bądź równy od 5, czyli mamy nierówność, która idzie w prawą stronę i x ma być mniejszy bądź równy od 2, czyli nierówność, którą idzie w lewą stronę. No ale niestety nie zgadza nam się to z naszym rozwiązaniem, z racji tego, że my mamy dwójkę, a w rozwiązaniu jest minus dwójka. Zatem weźmy pod uwagę odpowiedź B. X minus 1,5 jest większe bądź równe od 3,5. Opuśćmy wartość bezwzględną, czyli mamy x minus 1,5 większe bądź równe od 3,5 lub x minus 1,5 mniejsze bądź równe od minus 3,5. Rozwiązując, mamy x większe bądź równe od 5 lub x mniejsze bądź równe od minus 2. Zaznaczmy sobie rozwiązanie na osi liczbowej. Zaznaczamy liczbę minus 2, 5, oczywiście kółka domknięte.
I x ma być większy bądź równy od minus 5, zatem od piątki, zatem nierówność idzie w prawo i x ma być mniejszy bądź równy od dwójki, zatem przedział jest w lewo, czyli odpowiedź B jest, zauważmy, poprawną odpowiedzią. I teraz, jak ewentualnie można byłoby to zrobić bez rozwiązywania nierówności? Spójrzmy. Dzielmy sobie to kreską. I teraz tak, mamy x minus 1,5 pod wartością bezwzględną większe bądź równe od 3,5. Jeżeli narysujemy sobie oś, to miejscem zerowym tego jest 1,5, ponieważ 1,5 trzeba by podstawić za x, żeby wyszło tam 0. Zatem zaznaczmy sobie 1,5 i bierzemy wszystkie odpowiedzi, które są większe bądź równe od 3,5, czyli odległość od 0,5 do 5 jest równa 3,5 oraz odległość od 1,5 do minus 2 jest również równa 3,5. Oczywiście mamy większe bądź równe, zatem kółka są domknięte w minus dwójce i w piątce i bierzemy wszystkie takie xy, które są większe niż ta odległość, zatem bierzemy przedziały, które idą w prawo i w lewo i dzięki temu również dostajemy odpowiedź B.